Ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki. Wszystkich nowych widzów zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania mojego kanału Kuchni Włoskiej. Dzisiaj będę kisić ogórki na zimę i zapraszam Was na krótki filmik.
Tutaj mam 20 kg ogórków. Robimy kiszone ogórki na zimę. I teraz już Wam pokazuję, co ja do słoików wrzucam. I oto moje słoiki. I do każdego słoika wrzuciłam troszkę kopru, 3 ząbki czosnku, a jak ktoś chce, to może tylko 2, jak nie lubi tak z czosnkiem i tego. I po prostu chrzan, kawałeczek chrzanu, tak kroimy i wrzucamy. I listek wiśni, bardzo ważny, pokazuję Wam, tu mamy takie listki wiśni. Chodzi o to, że wiśnia dodaje nam takiego specyficznego smaku. No i oczywiście wkładamy ogórki do naszych słoików, zalewamy wodą, aby pokryć je i przykrywamy liściem chrzanu, jeżeli mamy takie słoje z gumką, ale jeżeli mamy słoiki zakręcane, to już nie będę kładła liścia. Ok. Przygotowujemy sobie wodę do ogórków. Tutaj mamy kilka litrów wody i na każdy litr przygotowanej wody dajemy łyżkę soli kamiennej.
Gotowe słoiki zostawiam w kuchni, żeby mi zaczęły pracować, a jak już są gotowe, zanoszę do piwnicy i tam pozostawiam już do momentu, kiedy będę konsumować. Dziękuję serdecznie za wszystkie suby, za to, że mnie oglądacie, lajkujecie, komentujecie i ciao a tutti. Do zobaczenia do następnego przepisu.